Paulina Smaszcz w sądzie. Stylistka ocenia jej stylizację. To największa broń kobiety. 10 czerwca w warszawskim sądzie doszło do sprawy o podział majątku między Pauliną Smaszcz a Maciejem Kurzajewskim. Chociaż od rozwodu pary minęło już 5 lat, emocje jak widać, wciąż nie opadły. Uwagę przyciągnęło nie tylko to, co działo się na sali rozpraw, ale także kreacja Smaszcz. Ubiór specjalnie dla Faktu komentuje stylistka Ewa Rubasińska i Aniro. We wtorkowy poranek 10 czerwca byli małżonkowie pojawili się w warszawskim sądzie na Pradze Południe. Po zaledwie 30 min rozprawa dobiegła końca, a Smaszcz i Kurzajewski opuścili budynek. Ze względu na kwestie formalne, sprawa została odroczona do listopada bieżącego roku. Do tego czasu sąd powinien otrzymać wszystkie brakujące dokumenty niezbędne do rozstrzygnięcia sporu majątkowego. Kreacja Pauliny Smaszcz w sądzie. Stylistka ocenia. Wcześniej Paulina Smaszcz stawiała na ekspresję i mocne kolory. Tym razem zaskoczyła odmienionym wizerunkiem. Wciąż kobieca, ale zdecydowanie bardziej wyważona. Mamy kolejny odcinek reality show o miłości, zdradzie i rozpadzie. Przy osobach medialnych nie liczy się tylko prawda, ale też cała otoczka, czyli wygląd, zachowanie, mowa ciała. Wszystko to, co wpływa na opinię publiczną, ale co ważniejsze na sąd, bo on też ma oczy, nie tylko uszy, mówi w rozmowie z Faktem stylistka Ewa Rubasińska i Aniro. Stylistka ocenia kreację Pauliny Smaszcz. Na ten dzień Paulina Smaszcz wybrała oversize'owy garnitur w kolorze różu. Do tego satynowy top w odcieniu delikatnego masła, jeden z absolutnych hitów sezonów. Stylizacja z jednej strony subtelna, z drugiej niosąca mocny przekaz, jestem kobieca, ale mam klasę, tak przedstawia ubiór Ewa Rubasińska i Aniro. Nie zabrakło też dodatków, które dodały całości pazura, ciemne okulary i wyrazista torebka przełamały pastelową słodycz i dodały profesjonalizmu.
Paulina doprawiła stylizację mocniejszymi akcentami, okulary i torba w zdecydowanych kolorach dają wyraźny sygnał, nie tylko urocza, ale i profesjonalna, komentuje stylistka. Najważniejszy detal stylizacji? Stylistka mówi jasno. Najważniejszy detal tej kreacji? Uśmiech. Zdaniem stylistki to kluczowy element całości. I teraz najważniejsze, uśmiech. Badania mówią jasno, to on jest największą bronią kobiety, ważniejszy niż botoks czy makijaż. A tu mamy idealne połączenie, uśmiech plus kobiecość plus moda, dodaje Rubasińska.